Zaczynamy. Co my tu mamy za numer? pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa z roku dziewięćdziesiątego za cenę pięć tysięcy złotych. No nieźle. <clears throat> Tak to wyglądało. I co my tu mamy? Metody pana B. Dobra. Jakieś nowości. Dobra, szukajmy czegoś ośmiobitowego. Triki, hatriki jak zwykle. Akurat tu jest o Commodore sześćdziesiąt cztery. <clears throat> To były czasy. Dobra, tu jest jakiś Tons. Stacja L D W Super dwa tysiące dla Atari sześćdziesiąt cztery X L. sześćdziesiąt pięć X L. <laughs> Dobra. I tajemnice nieśmiertelnych. Dizzy. <clears throat> Dobra, co tu jest dalej? A, o. No już w dziewięćdziesiątym roku już był taki joystick, jaki ja mam. No, to ciekawe. Mat. Mhm. Dobra, tu jest coś dla... O, tu nie ma kartki, bo tutaj było Robo. Opis Robo, Laboratorium Komputerowego Avalon. Ja sobie wyrwałem kiedyś. Kiedyś. A tu jest International Karate. Kawałek, dobra, Soundtracker. <clears throat> Jakiś kawałek kodu. Spektrumowa lista przebojów. O kurde. Grafika. Savage, Altered Beast, Hard Driven, Untouchable Strider. <clears throat> Muzyka, muzyka, użytki. Dobra. Coś o I B M P C już wtedy. Kawałek kodu. Dla i równego jeden niech będzie sto. Otwórz zbiór, czytaj, zamknij zbiór, następny i. Masz odczytać sto wartości ze zbioru. Fajne. Jakieś gry. Dla wapniaka o I B M-ie. Mhm.
<clears throat> Listy, drogi Bajtku. Mhm, fajne. Uwaga posiadaczy ośmiobitowego Atari Sparta DOS X. Rewelacyjny dyskowy system operacyjny w pamięci ROM. Produkowany na licencji firmy. No dobra. Co my tu mamy? Mamy Micromana. Sprzęt na Atari. Atarixa. Dobra. <clears throat> No i kupa ogłoszeń. No. To pamiętam Atari Turbo tysiąc, ja sam sobie przerobiłem magnetofon na to. Muel, Częstochowska trzydzieści, Warszawa. Mhm. Dobra, to co tu jest? Atari X L X, największy wybór opisów do gier, programów użytkowych. Hmm. No i mózgoprocesor. Reklama. Fajne. <clears throat> No i to, co mi się najbardziej podoba. Cennik. Co my tu mamy? Proszę bardzo. Giełda, Bajtka, Zachód. W tysiącach, osiemset tysięcy. Hmm. Z X Spectrum, Commodore. Commodore C sześćdziesiąt cztery, tysiąc czterysta tysięcy. Atari X L tysiąc. No było tańsze. tysiąc sto i sześćdziesiąt pięć X L. Mhm. Zobaczmy. No ciekawe. Amstrady. No I B M siedem tysięcy tysięcy. No wiadomo, tysiąc razy tysiąc. Inne dyskietki. No ładne ceny. No i listy. Posiada Z X Spectrum plus trzy. Poszukaj programu C P M. Adres Ostrobramska, Warszawa. Hmm, proszę bardzo. To jest koleś, kurczę. szesnaście lat, w dziewięćdziesiątym roku posiadał tysiąc czterdzieści S T Atari z monitorem S M C dwadzieścia cztery. No, takich ludzi to tu było niewielu. sześćdziesiąt pięć X L, Amstradzik, Commodorek, Amstrad, osiemset X L Atari, Amstrad, Amstrad, no fajne. <clears throat> Kurde, super. No i to było wszystko. Na razie. Narka.